Wchodzi do dziury.
Dzięcioł.
Yy, te. Yy, dzień dobry. Yy, przepraszam, mama, załatasz? Pilne.
Pewnie, dawaj, synku.
O Boże!
O.
To tak wygląda jego marynarka?
Odkąd pracuję w Ministerstwie Finansów?
Co to za dziura?
No to jest dziura budżetowa. Łatam i łatam i, i wszystko na marne. Dziś załatam, a jutro to samo i tak codziennie.
A powiedz mi, kochaniutka, czym ty łatasz?
No jak to czym? O! Pitami!
Za mały. Masz większego?
Pitów większych nie będzie. I tak są duże, nie? Yy, weź yy, te, no, yy, akcyzę.
Akcyza jest za wąska.
Spokojnie, spokojnie. Zwiększymy ją w przyszłym tygodniu.
Zwiększycie?
No.
To może póki co ja skoczę po kilka flaszek.
A! A! A!